Usłyszałam kiedyś pytanie, czy to możliwe, aby autorem tak pięknej i wzruszającej opowieści obyczajowej był mężczyzna? A może to kobieta pisząca pod męskim pseudonimem? Pomyślałam wtedy, że przecież jednym z najgłośniejszych wyciskaczy łez był przez wiele lat film Love Story na podstawie powieści autorstwa Ericha Siegela. A nie szukając tak daleko, polska powieść z początków XX wieku, która nadal budzi zachwyt, tak jak jej dwie ekranizacje, nosi tytuł Znachor na podstawie dzieła Tadeusza Dołęgi-Mostowicza. Jest jeszcze Nicholas Sparks, o którego każdą powieść walczą hollywoodzcy producenci. Są Peter Peceli, Charles Martin, Tomasz Kieres. Mężczyźni potrafią pisać wspaniałe powieści obyczajowe. Każdy z wymienionych zasługuje na własny program. Jednak ponieważ jest grudzień i zewsząd atakują nas piosenki typu Last Christmas, zaproponuję dziś autora, w którego twórczości książki świąteczne zajmują znaczące miejsce. Richard Paul Evans jest autorem bestsellerów, w których często ukazuje zagubienie współczesnego człowieka w szybko zmieniającym się świecie, takich jak seria Dzienniki pisane w drodze lub trylogia opowieści Sprzedawcy marzeń. Bardzo chętnie umieszcza swoich protagonistów w okresie świąt Bożego Narodzenia, który jest dla nich czasem nowego początku. W książkach Dziennik Noel, Świąteczny Nieznajomy, Obietnica pod jemiołą czy Tajemnica pod jemiołą czytelnicy odnajdą czarodziejski świat, wzruszą się losami bohaterów i odzyskają nadzieję. Dziś jednak chcę polecić dwa nieco starsze tytuły Evansa. Bohaterem Podarunku jest doświadczony przez los chory mężczyzna, który pewnego dnia spotyka na swej drodze kobietę z dwojgiem małych dzieci. Chłopiec posiada pewien szczególny i wyjątkowy dar. Jaki to dar i dlaczego podczas czytania potrzebujemy całej paczki chusteczek? Odpowiedź na to pytanie otrzymają czytelnicy, którzy sięgną po podarunek. Z kolei Stokrotki w śniegu są nowszą wersją opowieści wigilijnej. U Dickensa zgorzkniały bogacz, odwiedzony w noc wigilijną przez trzy duchy, zmienił swoje życie. Współczesny biznesmen raczej nie lękałby się duchów. Bohater znajduje w mediach wiadomość o swej śmierci. Czyta komentarze. I o ile krytyczne posty nie robią na nim żadnego wrażenia, jeden z głosów na forum budzi w nim wstyd. Postanawia, jak bohater piosenki Jimmy'ego Naila, stać się młodym człowiekiem, którym był kiedyś, cofnąć czas i naprawić swe błędy. Jednak są czyny, których nie da się przekreślić i wynagrodzić nawet workiem złota. W okresie świątecznym polecam książki Richarda Paula Evansa i zapraszam do bibliotek.